W czwartek.
Zrywam jabłuszka.
Co?
Zrywam jabłka.
Na polu?
Tak.
A nie w sadzie?
No to stadzie, no to pole, prawda?
Ojej, no tak, no na polu. A gdzie to jest? Gdzie jest ten sad, pole?
To jest lubelskim.
Patrz, jak się pchają.
Lubelskie? No to ja wiem, gdzie jest lubelskie, a bliżej?
Skurwysyn.
Województwo opolskie.
Czekaj, lubelskie czy opolskie, bo już zgupiałem.
Co za skurwysyny, patrz.
Województwo lubelskie, powiat opolski.
A, powiat opolski?
Tak.
To tam, gdzie macie ten festiwal piosenki w Opolu?
Bałem.
To zostanę przy piątce.
Zostaniesz przy piątce, tak? Hmm. To jak już tak zrywasz te jabłka i ten traktor tam ostrzeliwuje tam od ciebie niedaleko, to może za 12 tysięcy byś odkupił ten twój sejf.
Pierdolnij się. Co? No o co ci chodzi? No o co ci chodzi? No otwórz szybę, jak chcesz pogadać, kurwa. No.
No, zostanę przy piątce.
Dlaczego?
Nie, to jakaś moja szczęśliwa.
Pierdolnij, kurwa, w czoło.